Wobec negatywnych skutków przemian społecznych można pozostać biernym i się z nimi godzić, lepiej jednak próbować im przeciwdziałać. Choćby tak, jak uczyniono to ostatnio w Legionowie, głównie w reakcji na głośny raport Fundacji Martyny Wojciechowskiej o zdrowiu psychicznym dzieci, poparty ustaleniami MEN-u, Sejmowej Komisji Oświaty, ale też sygnałami płynącymi od dyrektorów miejskich podstawówek.
Dzisiaj startujemy z programem otwartych zajęć dla całych rodzin. Chcę też odpowiedzieć na potrzeby mieszkańców. Chcemy jeszcze lepiej wykorzystać tą infrastrukturę, która jest na terenie miasta, bo w każdej właściwie dzielnicy mamy ogólnodostępne boiska i chcemy zaprosić mieszkańców, całe rodziny właśnie, a więc na przykład tatę z synem, mamę z córką i tak dalej, czy dziadków z wnukami, żeby wspólnie spędzali w sposób interesujący dla nich czas, tak? Trzeba dać alternatywę dla internetu, dla gier streamingowych, czy, czy portali z filmami, tak? Trzeba po prostu pokazać, że można w inny sposób spędzić wspólnie czas, bo ta budowa relacji w rodzinie jest bardzo ważna i tutaj jakby ta idea przyświecała temu projektowi.
Wszyscy chcielibyśmy żyć w idealnym świecie, mieć same, być najlepszą matką, najlepszym dzieckiem, najlepszym uczniem, nie mieć żadnych problemów, ciągle się uśmiechać, ale życie takie nie jest. Życie jest zupełnie inne i pisze nam różne scenariusze i ten stres i problemy do nas przychodzą. I możemy na to narzekać i zastanawiać się, skąd bierze, biorą się te emocje, ale możemy po prostu gdzieś się kanalizować i szukać takich przestrzeni, w których możemy je z siebie wyrzucić, możemy się miło ten czas spędzić.
Na początek ową przestrzenią stał się sportowo-rekreacyjny plac na osiedlu Sobieskiego, już wcześniej pozbawiony uszkodzeń wynikających z intensywnej eksploatacji, lecz także niestety bezmyślnych aktów wandalizmu. Realizację zajęć animacyjnych wzięły na siebie od lat współpracująca z ratuszem Fundacja Lupus oraz Legionowska Arena.
I ta przestrzeń może być wykorzystywana do tego, żeby grać w piłkę, spędzać czas, budować więzi i sąsiedzkie, i młodzieżowe, i z rodzicami, a może stać się przestrzenią do tego, żeby niszczyć na niej różne rzeczy, obrywać kosze, hałasować i, i robić inne rzeczy. My zdecydowanie chcielibyśmy, żeby to była przestrzeń dla ludzi. Wiemy, że ludzie potrafią wspaniale spędzać czas, wiemy, że potrafią być ze sobą blisko i chcemy, natomiast czasami są trudne czasy i czasami trzeba troszeczkę warto w tym pomóc. Dzisiaj zaczynamy tak delikatnie, w niedzielę, przy pięknej pogodzie, która jest może taką dobrą wróżbą. Zaczynamy troszeczkę od rodzin, od młodszych dzieci, ale myślimy o tym, żeby spędzić czas ze starszą młodzieżą.
Generalnie rzecz biorąc, chodzi o to, aby pomóc młodym ludziom odkryć ich potencjał i nauczyć budować relacje nie tylko we własnym środowisku, a przy okazji przekonać ich, że o to środowisko, ale już w rozumieniu materialnym, należy i warto zadbać.
Jest to pewien pilotaż teraz w miesiącach maj, czerwiec. Jeżeli to się sprawdzi, jeżeli faktycznie będą uczestnicy, to będziemy chcieli kontynuować go również w wakacje. Myślimy także o starszej młodzieży. Będziemy chcieli też dla niej zaproponować pewnego rodzaju zajęcia, tak żeby no, dać alternatywę dla jakby takiego włóczenia się, siedzenia tylko i wyłącznie bez określonego celu, a żeby aktywnie spędzić czas, bo to jest, myślę, że coś pozytywnego, co, o co warto zawalczyć, że tak powiem.
Chcemy szukać najlepszej formuły i chcemy też te dzieciaki zamiast im zabierać rzeczy, to jednak uczyć ich tego, że kiedy o te przestrzenie dbamy, to możemy im więcej zaoferować, więcej dać, bo po prostu są na to też środki. I taka jest idea.
Przyszłość natomiast pokaże, co wyjdzie z próby przełożenia jej na legionowską rzeczywistość. Doświadczenia animatorów z pracy z maluchami są póki co zachęcające, ale wciągnięcie do wspólnych działań młodzieży wydaje się o wiele większym wyzwaniem. Ich organizatorzy wierzą jednak, że w dłuższej perspektywie czasu uda się mu sprostać.